Brakuje muzykalnych promieni stylistycznych, nazwy komercyjnej i rymowanek. Biblijny bezruch. Nawet serce nie bije mnie bez powodu. Poezjo, zostaw mnie w spokoju. I na końcu taka wesoła rymowanka, która tak, no nie do końca jest wierszem, ale akurat dlatego, że jest Międzygalaktyczny Dzień Kabareciarza, no tak trochę może na wesoło. Disco polo, jak zdrowa woda, energii ci doda. Bez tej muzyki jestem na totalnym dnie. Dlatego graj cokolwiek szazy, a nie wnerwiaj mnie. Bo jej talent jest odlotowy, jak mleko od krowy. Od czasu swego ostatniego przeboju na plakacie była w Playboyu. To prawdziwa matka Polka nowej ery. Wszystko zrobi dla kariery. To moje przeskakiwanie z tematu na temat rodzi pewien poetycki dylemat. Czy sens jest mniej od rymów istotny? I dlaczego przy disco polo nie jestem markotny? Czy poezja jest dla rymu, czy rym dla poezji? Nie wiem. Nie mieszkam w Malezji. Dziękuję.
Dziękujemy Kesomielowi. I to była ta druga część, którą zakończyliśmy. I teraz przed Państwem wystąpi kabaret SOCRATIRON z Katowic. Z tego, co widzimy, sympatyczne, młode osoby, a co przedstawią, no myślę, że usłyszymy, zobaczymy. Zapraszamy.
Szanowni Państwo, my jesteśmy kabaretem... Świetny ten mikrofon. Jesteśmy kabaretem literacko-artystycznym, w związku z tym ja się po prostu Państwu do czegoś przyznam. Otóż miałem kiedyś romans. Cudnie malowany, z piękną Izabelą. Niezaplanowany. Jak się później dowiedziałem z wieści, zapoczątkowało to spiralę takiej oto treści. Iza miała romans ze swoim sąsiadem, ten z barmanką z baru pod Zielonym Sadem. Ta barmanka często kochała się z malarzem, ten z kolei rzadziej ze znanym dygnitarzem. Wielki poseł ludzi wodził swoją mową, więc załapał się także i na moją teściową. Teść rozgoryczony romans miał z modelką, co go omamiła swoją ceną wielką. Co do jej wielkości, pisał raz poeta, przyjrzałbym się bliżej. I dodał w epitetach, bo mnie też uwiodła modelka wspaniała, lecz poza wielkością z resztą ocen pała.
Więc poecie się podoba słynna wokalistka, która podpatrzyła mu pewnego chłystka. Ten z impetem zaczął wielce tak szalonym, że uwodził często także moją żonę. Żona romans miała też z kelnerem. Kelner ponoć miał go również z hochsztaplerem. Ten hochsztapler uwiódł kiedyś młodą damę, ta zaś niepotrzebnie także moją mamę. Mama krawca, krawiec szewca, szewc fryzjerkę. Rozpętała się zabawa na niezłą fajerkę. Ta wolała później przystojnego cukiernika, co ją tak wysłodził, że już ma piernika. Ten cukiernik uwiódł także pielęgniarkę, ta zaś filozofa, ten garderobiankę. Dziwnym trafem nikt nie chciał grabarza, bo ten wolał panów, zwłaszcza kominiarza, co u gospodyni był w romansie nowym, ta jeszcze romansowała z tutejszym dzielnicowym. W to wszystko się włączyła stolica apostolska, bo już romansowała z sobą cała Polska. Szanowni Państwo, pewien mężczyzna otrzymał z urzędu miasta list, w którym zrobiono literówkę i poproszono go o natychmiastowe wstawiennictwo w urzędzie w celu wyjaśnienia niejasności w jego sprawie. No, mężczyzna zrozumiał rzecz dosłownie, no i zjawił się w urzędzie.
O, witam serdecznie i kłaniam się wysoko niskiemu urzędowi.
Słucham pana, o co chodzi?
Przybywam tu do was, gdyż otrzymawszy od waszej najwyższej i najjaśniejszej instancji korek, to znaczy się korespondencję, wypełniam niniejsze polecenie o natychmiastowym wstawiennictwie w urzędzie.
Pana dowód. Nie no, przepraszam bardzo, ale co pan robi?
No jestem! Chciała pani dowód? Oto jestem!
Dowód osobisty poproszę.
A, osobisty. No bo to... Tak.
Tak, tak. Pana problem jest dość skomplikowany. Otóż powstał pewien bałagan, który nie otrzymaliśmy do kompetentnej dokumentacji działalności pańskiej firmy.
Mhm. No to jak wytłumaczy taki mały burdelik, to ja rozumiem intencję tego listu.
Proszę pana. Najlepiej tak pan przedstawi co pan w wyniku wyjaśnienia jasności tej sprawy mamy sprawę sytuacji zdaniem posiadają.
Ło! Ale pocisk!
Proszę, szanowny panie, mnie niestety nie stać na tak daleko idące <clears throat> przedsięwzięcie. Prosiliście, abym się wstawił, wstawiłem się. A teraz żądacie, abym wsławił, to znaczy się wstawił swoich prawników? Mnie to nie stać, szanownej pani urzędniczki.
Nie, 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 nie.
Nie, a...
Pan mnie źle zrozumiał. Pan ma dostarczyć niezbędne dokumenty, inaczej mówiąc, muszę mieć potwierdzenie o autentyczności dokumentów przez pana prawników.
Mhm. To znaczy, że mam się jeszcze raz tu wstawić, jeszcze raz, ale za wstawiennictwem prawników?
Dokładnie tak.
To przepraszam bardzo, jak ja mam tego dokonać?
No tłumaczę panu jeszcze raz.
No jeszcze raz, jeszcze.
Musi pan dostarczyć niezbędne dokumenty, ale muszą być one dostarczone za pośrednictwem prawników po to, by wyjaśniły się niejasności.
Nie, nie, nie. Chwileczkę, proszę pani, bo ja się już powoli gubię. Ja już nie wiem, czy ja się miałem wstawić, czy to pani jest wstawiona, czy ten, co pisał ten list, był wstawiony. Tu już narosły takie niejasności, że obraz tej sprawy zupełnie mi się zaciemnia.
Proszę pana, czy pan jest pijany?
Ja? Nie, gdzie? Nie. Zgodnie z poleceniem listowym wstawiony.
No świetnie, no to ja już wszystko rozumiem. W takim razie proponuję, abyśmy odłożyli tę rozmowę na jutro.
Czyli co?
Stawi się pan jutro.
Wstawi?
Przyjdzie. Niech pan po prostu przyjdzie jutro.
Dobrze. Pierunie, jak tu mało miejsca. Figle mi zlatują. Ja.
Dziadek, słuchaj, dziadek, słuchaj, musisz mi pomóc.
Ja, Krzysiu, ja.
Dziadek, słuchaj, musisz mi...
O, ja, Krzysiu, cześć, ja.
No, słuchaj, musisz mi pomóc, mam taki problem.
Ja. Ja. Słucham cię, mów o co chodzi, tylko się streszczaj, bo zaraz zaś będzie lodź.
No. Ja. Słuchaj, dziadek, widzisz z tą Izabelą, co mówiłem na początku, nie?
Ja, godej. Ja, no.
Jednak się z nią żenię.
Co ty powiesz, chłopie? Jak to się stało?
No widzisz.
Przecież niedawno się rozstaliście.
No tak, ale słuchaj, no, jakby ci to powiedzieć.
Pierunie. Ja, godej.
Mówiąc pięknymi słowami poezji Tuwima, to to było tak.
Co? Ja.
Tuwima.
Ja, a, ja, on, ja. Jo, gadaj, godej, ja.
No. Najpierw zaszło słońce, potem zaszedł fakt, a w rezultacie ona.
Ja, no. Pochmurnie jest. Ja, no. Ja, no.
I się żenię.
No Krzysiu, to kiepsko żeś wpadł.
No. Nie, no, w przesadzie, dziadek.
Ale z Izabelą!
No ja, no widzisz.
Przeca to bajtel jeszcze jest.
Dziadek, no nie taki zaś bajtel, no nie takie dziecko, no.
Ja.
Swoje doświadczenia już ma, prawda?
Ja, no ja, doświadczenia, ja.
Tak, no.
Ja.
Właśnie, dziadek, a propos tych doświadczeń, słuchaj.
Ja, no słucham cię, ja.
Musisz mi powiedzieć, jak to z tymi kobietami jest.
Ha, chopie, babami, nie?
Ja, no, z baba.
Jest 5 rzeczy.
No.
5.
No.
Ja, a ty pierwsze 4 masz już za sobą.
Jakie cztery?
Słuchaj, po pierwsze, sentyment.
No.
Ja. Po drugie, temperament.
No ja, temperament, to nie.
Ty, ogarnij się.
No.
Po trzecie, moment. Po czwarte, lament.
Nie, a po piąte?
Aliment!
Dziadek! Nie gadaj, no ona nie jest taka zła, no.
Ja.
Ma piękne nogi.
Co ma piękne? Rogi!
Nogi, dziadek, nogi!
Krzysiu, chopie, to godaj, że szłapa, a nie pierunie, ty.
No, szłapy, słuchaj, dziadek, no.
Ja, a nawet najpiękniejsze szłapy się kończą, prawda?
Ja, ale dziadek, słuchaj, ona jest piękna, dobra, łagodna.
Ja. Ja.
Jak róża.
Jak róża.
Jak róża.
Jak róża.
Jak róża.
Jak róża! Na to ma kolce, żeby ją wijać patkami, tak. O nie, ja ci ino dobrze rada, wiesz?
Ona potrafi gotować, dziadek.
O tak!
No.
Gotować się do boju to każdy potrafi.
Dziadek.
Zatem zapamiętaj sobie jedno. Ona jest kobietą.
A co ja mam się żenić z mężczyzną?
A kaj, proszę cię, żeś zliczał czy co, chopie.
No więc, no dziadek, więc słuchaj.
Szalony ty.
To jest nieważne.
Ja.
Ważne jest to, że wreszcie będę miał własną rodzinę, własny dom, własną żonę.
Ja. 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 Myśl przykazania.
No.
Nie pożądać żony bliźniego swego nadaremno.
Czy ona już miała męża?
No, doświadczenia.
Nie, dziadek, to jest nieważne.
Ja.
Ważne jest to, że wreszcie będę miał tak, jak mawiali starożytni Rzymianie.
Czyli jak?
Dziura, seks, seks, seks.
O, tyś chce?
Drodzy Państwo, zaprosiłam dziś do nas niezwykłą osobę. Osobę, która walczyła w powstaniach śląskich. Przywitajmy gromkimi brawami naszego zacnego gościa, pana Antoniego Stichloka.
Do pierunu! Pierunie! Co gadasz, dziołcha?
Witamy pana.
No!
Wielokrotnie opowiadał pan o wydarzeniach z tamtego okresu.
Ja!
Czy mógłby pan nam jeszcze raz opowiedzieć, co miało miejsce tam, w czasie walk, w czasie powstania?
No! No!
Czy pamięta pan, jak przebiegały walki?
Ja, richtig. Co gadasz, dziołcha?
Czy mógłby pan nam jeszcze raz opowiedzieć, co miało miejsce w czasie powstań?
No!
Czy pamięta pan, jak przebiegały walki?
Ja, richtig, dziołcha. A tyś jest gryfna dziołcha, ja, nie? A te cycuszki? A, Ja, nie? Ja. Ale powstania były trzy, rozumisz? Trzy.
Tak, tak, rozumiem.
No.
W takim razie niech nam pan opowie o pierwszym z nich.
A, o pierwszym, ja? To na pierwszym było tak. Jak my sam lecieli, a oni strzelali, i potem my zaś lecieli, oni dalej strzelali, i potem naroz tak pieruńsko dupło.
Panie Antoni, przejdźmy dalej.
I my wszyscy pitli. Jo pitnął, Zeflik pitnął, Ewald pitnął, Jorguś pitnął, to pitnął, o jo pitnął, Zeflik pitnął, Ewald, no, Jorguś, jo pitnął, dziołcha, Zeflik.
Tak, panie Antoni, panie Antoni, panie Antoni. A może pamięta pan coś więcej? Na przykład, kto dowodził pańskim oddziałem albo z kim konkretnie walczyliście?
Ja. No, to godą! My sam lecieli, a oni strzelali, potem my zaś lecieli, oni dalej strzelali, dziołcha, ja.
Dobrze, panie Antoni, panie Antoni, to może niech nam pan opowie o kolejnym.
No, no, ja, godej. No, no, dziołcha, no. A tyś jest richtig gryfna dziołcha, nie? Nie, a te cycuszki, a takie nie, genau, genau, ja, ja, ja. Ale godą powstania były trzy. Ein, zwei, drei, trzy.
Tak, tak, wiem, wiem.
No.
W takim razie niech nam pan opowie o drugim. O drugim, tak.
A, o drugim, to myśli na Pszczyna to było tak. Jak my sam lecieli, a oni strzelali, dziołcha, jak oni strzelali pieruńsko, no.
Dobrze, panie Antoni, panie Antoni, może ja inaczej zapytam.
No, no, pierunie.
Czy pamięta pan coś oprócz strzelaniny?
Ja, jak my lecieli. Dziołcha, jak my lecieli, jak te F-16. Widziałaś, jak to loto?
Nie.
No, ja też nie. No, ale my tak lecieli. No i my lecieli, dziołcha, oni strzelali i potem zaś tak pieruńsko dupło. I my zaś pitli, dziołcha. Jo pitnął, Zeflik pitnął, Ewald pitnął, Jorguś to pitnął, o jo, Zeflik, no ja, no, no, no.
Panie Antoni, panie Antoni, panie Antoni, panie Antoni. A czy pamięta pan, jak to było, gdy panowie lecieli?
No, to my lecieli, dziołcha, oni strzelali. A potem się zrobiło ciemno. I już ino my lecieli, dziołcha.
Naprawdę?
Ja, tak było, tak było, to jest richtig gryfno, nie? Ta koszmarna dziołcha, genau, nie? Ta moja, richtig.
Panie Antoni, ja myślę, że już wszyscy o tym wiedzą.
No. No ja, o pierunie, no.
Tak. Ja proponuję, abyśmy przeszli do ostatniego, trzeciego powstania śląskiego i będziemy kończyć.
Ja, no to dziołcha, to na trzecim, ostatnim było tak. Jak my sam lecieli, ja! Na ta pieruńsko góra my lecieli, na ten Annaberg my lecieli, jak oni strzelali.
Tak, tak, i panowie lecieli, oni strzelali i panowie pitli?
Nie.
Nie?
Nie, no i przód jeszcze dupło.
Dziewczyna też, żeby w takim tempie gadać, to mi się tu zablokowało.
No. Idzie Icek. Mosie. Dwa mosie.
O! Tam to ja widzę!
Ja też widzę.
Panie Feldman, jak się pan masz?
Dziękuję. Sam się pan smaż.
Panie Feldman, jak tam pana geszeft? Masz pan moje 20 złotych?
Panie Goldman, a na co pan ma teraz 20 złotych? Nie dość, że pan masz złoto w nazwisku, to pan jeszcze gotówki chcesz?
No. Panie Feldman, ja jej nie chcę, ja jej żądam. Ale mów pan, jak tam pana biznes?
Co ja pana mogę powiedzieć?
No.
Ja nie mam biznes, ja mam tylko interes.
Interes?
Interes.
Interes.
Mogę pana powiedzieć, wiele ma mój interes.
A ile pan masz lat?
63.
To pan nie mów. Lepiej pan powie, co z kamienicą.
Kamienicą.
No.
Kamienicy nie odzyskam, bo w tej Polsce wszystko Żydy wzięli.
Tak.
Gotówki też nie mam, bo w tej Polsce wszystko idzie pod datki.
A, tak.
A u pana?
A u mnie?
Pan?
U mnie się wiedzie.
O, wiedzie.
Naddatki ma.
O, naddatki.
Ale poddatki ty.
Ty.
A jeszcze ściągają.
Co pan powiesz?
A mówią, że budują.
Co budują?
Ponoć wielką plażę.
Plażę?
Plażę.
Do kogo?
Do wszystkich.
Do wszystkich.
Do wszystkich, bo od wszystkich tak ściągają, że niedługo każdy goły będzie mógł na tę plażę wejść.
Co to się wyrabia? Panie Goldman, pan wiesz, ja miałem ostatnio problemy z pamięcią.
No? No? Co?
Tak.
Panie Feldman, to pożycz pan 1000 złotych.
Tak? 1000 złotych?
A?
Na co pana 1000 złotych?
No.
Jak ja mam wielki problem.
Jaki?
Ja nie wiem, Hitler już umarł.
Umarł.
Szkoda.
Jakże to?
Szkoda, by żył, to by załatwił tego Apfelbauma, który mnie nie chce dać mojej kamienicy.
Ale ciebie by też załatwił.
My? A czemu mnie?
Bo mnie nie chcesz oddać moje 20 złotych.
Panie Goldman, daj pan już pokój.
Ja się tylko przypominam, panie Feldman. Bo pan miewasz kłopoty z pamięcią. A swoją drogą panu powiem, też się tak dziwnie czuję, że tutaj w naszym prywatnym parku sobie tak ludzie obcy przechodzą, prawda?
Powiem panu, no co to się wyrabia?
Ta, ta.
Tak. Panie Goldman?
No?
A pan mi powiedz, pan jesteś Żyd? Czy pan nie Żyd?
Panie Feldman, jak ja by był nie Żyd, to mnie by wszyscy w nosie mieli.
Tak. Tak?
A tak to mnie mają za złodzieja, lichwiarza, bankiera. Co ja Żyd? To A panu?
Tak. A mnie?
No?
Mnie to już pozostało tylko płeć zmienić.
Panie, co pan, jakże to? Czemu?
Bo płać już nie ma czym. No.
Ale pełci nie można zmienić.
Ale płacić też nie można. To co można?
Można oddać.
Co oddać?
Moje 20 złotych naturalnie, panie Feldman.
Masz pan te swoje 20 złotych.
No.
No, to teraz ja mogę z czystym sumieniem zapytać. Gdzie jest ta plaża dla gołych?
Tam. Ale czekaj pan, czekaj pan, pójdę z panem.
Ja?
Bo za wstęp jest 20 złotych.
Pierunie.
Dziękujemy bardzo Państwu. Kabaret SOCRATIRON w skromnym składzie Justyna Szymkowiak, Tomasz Sporyń, Patryk Poplański. Dziękuję.
Słysząc po oklaskach, myślę, że się należały i to bardzo. Teraz będzie, nie wiem, może 20 do pół godziny przerwy, a przygotują się muzycy, aczkolwiek ma być taki projekt właśnie muzyczny pod tytułem Skarpety w sandałach. To jest chyba tytuł roboczy, ale dołączy jeszcze jeden z muzyków, bo o dwóch, których już przedstawiałem, czy wspominaliśmy, czyli tutaj będzie występował przed Państwem Paweł Kowalski. Jest <laughs> i już zapowiadany przedtem tutaj występujący, ale kogoś jeszcze z muzyków szukają. Nie wiem, <laughs> bo nie powiedzieli, gdzie udali się, ale myślę, że po tej przerwie wszystkiego się dowiemy.
Na plaży.
W każdym razie teraz około pół godziny przerwy.
Mietek na plaży.
Ale no, przerwa będzie, a jak ktoś jeszcze chce siedzieć, to jeszcze powiem dwa do...
Tu jeszcze mamy chętnego do przedstawienia.
Zawsze jak z rękawa. No, coś z Francji, nie wzięte. Dziennikarz pytał Lulu, gdy została merem, dlaczego do pracy jeździ kolarskim rowerem. Na to madame z uśmiechem, z nutką kokieterii odpowiedziała szczerze, bez cienia pruderii, że nie z powodu korków, ekologii, zgiełku, lecz że uwielbia kręcić na wąskim siodełku. To jest taki mały króciutki.
W Krzemowej Dolinie uczonej Georgii zaproponowano uczestnictwo w orgii. Profesor się na to od razu zgodziła, chociaż purytanką z krwi i kości była. Zgodziła się dlatego podjąć tej katorgi, gdyż udział tam brać miały jedynie cyborgi. Burmistrz pewnego miasta, właściciel znaczy posesji, tak pewnie, skarżył się lekarzowi ze swojej obsesji. Dla niego urok kobiet to nie piękne lica, lecz pośladki jak bochny, mała potylica. Badając, doktor stwierdził, tak, to przypadek rzadki, wyssany z mlekiem matki. Także beznadziejny był. No, czy jeszcze chcą zabawiać, bo może państwo no, chcą odpocząć od słuchania. Na przykład. Nie wiedzie się z panami, jeszcze taki przykład, problem sportsmenów. Nie wiedzie się z panami ani zawodniczce specjalizującej się w skakaniu o tyczce. Mimo zgrabnej figury, jak i lic piękności, z żadnym nie może zawrzeć bliższej znajomości. Owszem, ślą jej spojrzenia pełnego zachwytu, lecz nic więcej, gdyż boją się jej rąk uchwytu, jaki w styczności styczką bezwiednie stosuje, zwalniając go dopiero, gdy już w dół pikuje. Oj, ale koniec mówię do siebie, przepraszam, dziękuję, że państwo chcieli jeszcze słuchać. Kiedy innym razem.